Ok, mamy swój serwer, mamy nasze kanały, mamy nasze zabezpieczenia, więc teraz trzeba zaprosić uczniów. Uczniowie muszą tak samo jak Wy na początku zainstalować sobie aplikację z linku, który Wam tam podałem. Muszą tak samo założyć konto, zarejestrować się, czyli zrobić dokładnie wszystko to, co Wy. Następnie, tak jak Wy klikaliście tutaj po lewej stronie dodaj serwer, tak oni nie klikają stwórz serwer, a dołącz do serwera. I tutaj wklejają link, który im przygotujecie. A jak ten link przygotować, już mówię. I po wklejeniu tego linku klikają dołącz i są u Was. Więc teraz tak, jak generujemy ten link? Klikamy sobie na serwer prawym przyciskiem, tutaj po lewej stronie tą waszą nazwę serwera. Następnie klikamy zaproś osoby i tutaj kopiujemy ten link. Obecnie pod tym linkiem mamy napis: Twój link z zaproszeniem wygaśnie w ciągu jednego dnia lub po 25 użyciach. Oczywiście możecie to zmienić, ustawić, po ilu ma wygasnąć, po ilu użyciach, po jakim czasie i tak dalej. To zależy od Was. Potem klikacie generuj nowy link, kopiujecie go tym przyciskiem, został skopiowany i teraz w wiadomości prywatnej w Messengerze, Facebooku, mailowo, jakkolwiek, do przewodniczącego klasy, do całej grupy, do dzienniku elektronicznym, czy prywatnie do każdego z uczniów, wklejacie ten link opcją wklej. Ja to robię tutaj, żebyście widzieli, że ten link jest. I wysyłacie. No i gdy uczeń zainstaluje aplikację, gdy znowu, tak jak tu pokazywałem, wejdzie, doda serwer, dołączy do serwera i wklei ten link, no to dołączy do Was. Stanie się tak, że on wtedy dołączy do kanału ogólne, powinien wejść do kanału ogólne. Na początek będzie dostępny tutaj. Widzicie, że on jest. Jeżeli okazałoby się, że nie wszedł do kanału ogólne, bo na przykład nie wiedział, jak to zrobić, to poproście go, żeby kliknął tak jak ja w tym miejscu. O, po prostu. I wtedy przeskoczy do Was, będziecie mieli z nim kontakt. No dobra, ale on widzi tylko kanał ogólny, bo reszta jest zablokowana, bo system jeszcze nie dał mu uprawnień. Dlatego jeśli się upewnicie, że to na pewno jest uczeń albo nauczyciel, ale musicie się upewnić, żeby potem nie dać dostępu nieuprawnionym osobom, klikacie na niego prawym przyciskiem myszy, zjeżdżacie w dół do funkcji role i przypisujecie mu rolę ucznia, nauczyciela, jakie tam sobie ustaliliście. Możecie nawet administratora. No i od tej pory użytkownik Sebastian Peret, czyli brat, który siedzi obok mnie w tym przypadku, jest na moim użytkowniku, może wejść na dowolny kanał. Spróbuj wejść na jakiś kanał inny, na przykład lekcję. Jak widzicie, udało mu się to zrobić. Ja też mogę na tą lekcję wejść. I nawet gdyby teraz link wpadł w ręce niepożądanych osób, no to nie będą one mogły wejść do kanału lekcji, bo zatrzymają się na kanale ogólnym, więc nie są w stanie nam przeszkadzać. Gdyby na przykład uczeń nie wiedział, w jaki sposób tu wejść, albo coś by nie działało, nie moglibyście sobie z tym poradzić, możecie go złapać i przenieść do kanału lekcji. W ten sposób nieco ułatwicie mu robotę. To wszystko, jeśli chodzi o zapraszanie uczniów na serwer, gdyby link Wam wygasł. No to znowu prawym przyciskiem zaproś osoby, generujecie nowy link, wysyłacie. I tym oto sposobem mamy i serwer, i pokoje, i zabezpieczenia, i uczniów, więc możemy przejść do prowadzenia zajęć, czyli to, na co wszyscy bardzo czekamy. W następnym filmie dowiecie się, jak to zrobić. Do zobaczenia.